Którą się zajmiemy, będzie tworzenie użytkownika w systemie MySSI. Zróbmy to na praktycznym przykładzie. Wyobraźcie sobie, że przychodzi do Was klient zainteresowany dowolnym kursem nurkowania. To, co musimy zrobić, to musimy stworzyć mu konto w systemie MySSI lub możemy to zrobić samodzielnie oraz afiliować go do naszego centrum nurkowego. W S S I każdy nurek może być zaafiliowany do dowolnej ilości centrów nurkowych, ale centrum nurkowe musi posiadać w, w liście swoich zaafiliowanych klientów daną osobę, aby móc przeprowadzić dla niej szkolenie. Najprostszą formą założenia tego konta jest stworzenie na swojej stronie internetowej loga, baneru, grafiki czy dowolnego tekstu, którego link będzie prowadził do specjalnego adresu, w którym Wasze centrum nurkowe będzie już wpisane jako predefiniowane centrum nurkowe danego użytkownika. Pokażę Wam to na przykładzie strony centrum nurkowego, gdzie mamy baner S S I. Po kliknięciu w ten baner klient przekierowywany jest na stronę S S I z prośbą o podanie swoich danych do założenia konta. Jak spojrzycie sobie na adres internetowy, wygląda on w ten sposób. Ostatnie sześć cyfr jest to po prostu numer waszego centrum nurkowego. Ja tutaj dla przykładu wpiszę numer takiego testowego centrum nurkowego, po to, żeby nie zakładać gdzieś tam niepotrzebnych kont. I całość przeprowadzimy dla sztucznego testowego centrum nur-, nurkowego. Po wejściu w ten link otwiera nam się strona do założenia konta. Sugeruję używać to w bardzo prosty sposób. Dzwoni do Was klient, informuje, że jest zainteresowany kursem. Jedyne, co musicie zrobić, to poprosić go o wejście na Waszą stronę internetową i kliknięcie w logo, banner czy cokolwiek na Waszej stronie umieścicie, co będzie prowadziło do tego linku. Tutaj zakładamy konto Jan testowy. Podajemy jakiś adres e-mail, datę urodzenia i klikamy dalej. Teraz, jak widzicie, Wasz klient automatycznie jest przypisany do Waszego te-, centrum testowe-, e, Waszego centrum nurkowego jako jego zaafiliowane centrum nurkowe. Następnie klikamy w-, zgodnie z wolą na-, naszą, naszego klienta, czy zgadzamy się na otrzymywanie informacji marketingowych i tak dalej. I w tym momencie po kliknięciu przycisku wyślij klient dostał na maila informację o tym, że jego konto zostało założone, a jego login i hasło przesłane zostało, e, drogą mailową. Zobaczmy teraz, jak to będzie wyglądało od strony centrum nurkowego. Zaloguję się teraz na nasze testowe centrum nurkowe do systemu MySSI.
I tutaj w naszych powiadomieniach w kategorii Nowi Nurkowie widzę, że nowy nurek Jan Testowy wybrał współpracę z moim centrum nurkowym. Mogę teraz kliknąć sobie na naszego Jana, Jana Testowego i widzimy tutaj różne opcje. Widzimy, że adres jest niekompletny, to znaczy, że Jan Testowy nie wypisał swoich danych adresowych jeszcze w swoim profilu. Może to zrobić w dowolnym momencie przed certyfikacją lub my możemy to zrobić za niego. Będzie o tym osobny filmik. Widzimy też, że jeszcze nie załadował zdjęcia i również możemy to zdjęcie za niego załadować my teraz lub możemy poprosić naszego klienta, aby zrobił to samodzielnie. W kolejnym filmie pokażę Wam, w jaki sposób możemy zarejestrować nowe szkolenie dla naszego Jana Testowego oraz wydrukować kompletną dokumentację szkoleniową. Zapraszam bardzo serdecznie.